Dzień dobry w odcinku. Dzisiaj mamy pokwitowanie zatrzymania dokumentu. Otóż, otóż sobie jechałem moim pięknym samochodem, no i o godzinie jedenastej pięćdziesiąt zostałem zatrzymany przez policję Kamienną Górę. I owszem, z powodu braku aktualnego badania technicznego policja zatrzymała dowód rejestracyjny, co mają do tego prawo. Jednak uszkodzenia pojazdu, czy, czy też, niestety, ale powiedziałem policjantce tak naprawdę, że, że auto jako kierowca jest sprawne i ten. Ona się tylko zapytała, jak ja jej to udowodnię. No to właśnie udowodniłem jej w ten sposób, że do prokuratora właściwego zgłosiłem zawiadomienie o nieprawidłowej pracy policjantki. Otóż, że, że brak badań technicznego, natomiast uszkodzenia pojazdu, jak i stan techniczny pojazdu nie utrudnia mu poruszania się w warunków właśnie dziennych, a tylko mam brak granicy światła i cieni, czyli że mam tylko za nisko światła, a światła tak czy tak się świecą, nie rażą innych kierowców, nie powodują zagrożenia. Co więcej, starszy, pani starszy inspektor dała mi warunki używania pojazdów, dojazd do miejsca zamieszkania tylko i wyłącznie. Później zagroziła mi mandatami, co jest sprzeczne z sensem, bo pojazd ma sprawne hamulce, silnik i w ogóle świat, no, kierunkowskazy i tak dalej. Światła za nisko, ale w warunkach dziennych jechałem, więc nie ma nic. Policjantka tutaj podpuszcza pod większy mandat. Dlaczego? Brakuje na miejscu, na dokumencie stwierdzenia dojazd do warsztatu, do usunięcia usterki. Brak napisania, brak również stwierdzenia dojazd do warsztatu i dojazd do stacji kontroli, brak tego zezwolenia. Skargę zgłosiłem do miejscowego prokuratora w miejscowości Kamienna Góra. Dla mnie jest to niedopuszczalny i niepełny dokument podstawiający mnie pod jeszcze większe mandaty. To nie, że ja sobie podstawiam, po prostu dokument jest niepełny. Nie daje Po prostu traktuje mnie jako najgorszego przestępcę, a policjantka ma się tutaj za nie wiadomo kogo, bo nie, nie wzięła pod uwagę pełnej sprawy. Dojazd do miejsca zamieszkania, gdzie brakuje, powtórzę jeszcze raz, dojazd do warsztatu, jak i dojazd do stacji kontroli pojazdów. To powinno zostać wpisane, czyli dokument jest niepełno, niepełny. I policjantka nie wykonała czynności swoich odpowiednio. Chodzi mi, to nie chodzi o to, co mówiła, tylko o papierkową robotę, która powinna wystawić i wykonać rzetelnie, a tutaj nie została. Co prawda, dane zostały, zostały ukryte przeze mnie, ale ta sprawa została skierowana do prokuratury kamiennej w Kamiennej Górze. Jako że jest to niedopuszczalne, że samochód jest sprawny, bo ja odpowiadam za to i ja bym się nie poruszał niesprawnym samochodem. Dlatego jest to sprzeczne. Tak, odpowiadam za, za niego i za stan. I gwarantuję, gdyby był niesprawny do jazdy, to bym go nie używał. I tym bym zakończył ten odcinek i nie, i stwierdzenie tutaj policji, niestety, policji, no, niedopełnienie w, w dokumentacji. Niestety, ale tutaj papierek się nie zgadza. No i na tym zakończę. Do widzenia.